Zaczynamy prezentację oferty kapustnych wczesnych z firmy Syngenta. Już uruchamiamy. Proszę bardzo. Ja znikam i oddaję głos i ekran Władysławowi.
Jeszcze raz dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, to o czym dzisiaj będziemy mówić, to będziemy mówić o warzywach kapustnych. Warzywach kapustnych rekomendowanych na okres wczesnej uprawy. Nie będziemy przechodzić przez wszystkie odmiany, ponieważ mam wrażenie, że te odmiany z firmy Syngenta są Państwu doskonale znane, ponieważ Państwo po prostu je uprawiacie i uprawiacie je naprawdę w dużych ilościach właśnie z naszej firmy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o kapusty, to proszę Państwa, trzeba powiedzieć jedno. To jest gatunek warzywa, który jest przystosowany w zasadzie do wszystkich kontynentów i do wszystkich klimatów. I dzięki tej właśnie właściwości przystosowawczej można bardzo dobrze dobrać odmiany właśnie również dla naszego klimatu, również na tak powiedzmy specyficzne warunki, jakimi są uprawa kapust we wczesnych terminach. Slajd, który prezentuje nasze standardy, mówi Państwu o tym, gdzie jesteśmy. Od lat znane i cenione są przez państwa, przez gospodarstwa uprawiające we wczesnej produkcji takie odmiany kapusty jak Veronor, Mirror, czy też kalafiora Speedstar, czy też kapusty pekińskiej Springin. Są to odmiany doskonale znane i nad nimi nie będziemy się po prostu skupiać. Takich odmian w tej klasie, odmian rekomendowanych do folii, czy też płaskich przykryć typu włóknina, jest w naszej ofercie około 12, jeśli chodzi o kapusty, jeśli chodzi o kalafiora około 5-6 odmian, które uprawia się pod włókniną, czy też w folii. I mamy również jak najbardziej mamy również jak najbardziej kalarepę, jest to powiedzmy nowość w naszej ofercie. Natomiast nad tym, nad czym chciałbym się skupić, to są nowości. Nowości takie właśnie, które powinny zaistnieć w państwa gospodarstwach w tych latach, które przed nami.
Jeśli chcemy myśleć o dobrych pieniądzach za uprawę przecież i wymagającą, i kosztowną, to musimy pamiętać, że kapusty, które będziemy uprawiać, oczywiście jest to też w naszych standardach, tak, które pokazywałem, ale kapusty, które wysadzone w trzeciej dekadzie lutego pod folię, czasem z dopeltowym okryciem włókniną, dadzą plon w, powiedzmy, trzeciej dekadzie kwietnia. I odwiedzając Państwa gospodarstwa zarówno pod Krakowem, jak i w innych regionach Polski, te wczesne zbiory od kilku lat właśnie realizowane są w kapustach głównie w oparciu o nasze odmiany, ponieważ te odmiany rzeczywiście wychodzą na koniec kwietnia z początkiem maja i z reguły te zbiory z folii są realizowane praktycznie już do końca pierwszej dekady maja, jeśli chodzi o kapust. Nowością stosunkowo, która szybko wchodzi teraz i staje się modna i w oparciu o którą właśnie można zarobić najlepsze pieniądze, jest Rosberg. Jest to dzisiaj bez wątpienia jedna z najszybszych kapust na polskim rynku. Co ważne jest i to, co cenione jest to, idzie ona od razu z główki okrągłej, więc to jest bardzo istotne, ponieważ rynek nie lubi kapust stożkowych w stożku, ponieważ w stożku to jest problem taki, że konsumenci czy też handlowcy mówią, że stożek to jest wyraz jarowizacji. A ten fakt jarowizacji w przypadku kapust wczesnych jest niezwykle ważny. Ta tolerancja polowa na jarowizację właśnie w tak skrajnych warunkach produkcji, kiedy to sadzi się niejednokrotnie jeszcze podczas mrozów i mogą się zetknąć te uprawy z dużym mrozem, jest niezwykle ważna, ponieważ jarowizacja tak naprawdę niszczy nam plon. Rosberg jest odmianą o długim oknie zbiorczym, to niezwykle ważne, bo nie pęka, nie jarowizuje. I z kolejnymi zbiorami, a to jest przecież bardzo ważne, na rynek producent takiego wczesnego warzywa, tej kapusty, tego Rosberga, może podawać coraz lepszy, coraz bardziej konkurencyjny produkt i to jest niezwykle ważne. Pamiętajcie Państwo, że czas to pieniądz i dzięki szybkiemu uzyskiwaniu dobrego plonu możemy tutaj zarobić. Kolejną odmianą, którą chciałbym zaprezentować, jest odmiana Wetel. Jest to kapusta naprawdę niezwykle poszukiwana na rynku, nasiona tej kapusty, tej odmiany, w związku z tym, że została bardzo w rankingu kapust uprawianych właśnie na początek produkcji tego warzywa wczesnego, została oceniona przez producentów tych specjalizujących się w takiej produkcji bardzo wysoko. A co się składa właśnie na tak bardzo wysoką ocenę? A więc uzyskiwanie już w najwcześniejszych terminach, i więc mówimy to o końcówce kwietnia, początku maja, uzyskiwanie główek od kilograma 20 do 1,5 kilograma z potencjałem możliwym do uzyskiwania również główek większych, nawet 2,5-3 kg, tu jest to możliwe do uzyskania. Jest to kapusta o wysokim głąbie, o bez tendencji do zagniwania i jest to optycznie duża również kapusta. Te dwa czynniki, które są oceniane przez konsumentów, handlowców, takie jak wczesność i potencjalnie duża główna oceniana wzrokowo, ale i także waga, przy tej kapuście jest szczególnie ceniona. Tak też jest to bardzo dobry wybór dla wszystkich tych, którzy chcą uzyskać szybki plon, którzy chcą uzyskać dobrą wizualnie kapustę, dobrze sprzedającą się, która będzie miała też dobrą, powiedzmy, trwałość polową, bo to jest ważne. Ona to okienko zbiorcze ma zdecydowanie szersze, niepękającą i dającą możliwość wciąż lepszego z kolejnym zbiorem z danego pola, wciąż uzyskiwania lepszego produktu. I te możliwości właśnie daje nam kapusta Wetel. Już w dość nieodległym czasie otrzymacie Państwo na Państwa adresy w formie papierowej katalog z firmy Syngenta. Zawierał on będzie oczywiście ponad to, o czym dzisiaj mówimy, wiele, wiele innych odmian standardowych, które przez Państwa są doskonale znane i będziecie mogli zapoznać się nie tylko z ofertą kapust białych, ale kapust włoskich, kapust czerwonych i kalafiora.
Proszę Państwa, kolejną odmianą, jaką chciałbym Państwu zaprezentować, jest odmiana kalafiora Solistar. To następca godny odmiany Solis przez lata uprawianej przez Państwa w gospodarstwach. Jest to odmiana może nie najwcześniejsza, bo na przykład Speedstar jest taką odmianą z naszej firmy wcześniejszą, ale wyróżnia się, proszę Państwa, już uzyskiwaniem bardzo wysokiej jakości, pełnowartościowej jakości róży. Ta róża już jest duża, rozbudowana, ta róża już wygląda jak pełnowartościowy letni czy wczesnojesienny kalafior, więc tutaj w terminie naprawdę dość szybkim, bo przy około 58-9 dniach, a więc jest to możliwość uzyskania już pod koniec długiego weekendu w maju i do około, te zbiory trwają do około 15 maja, możemy z najwcześniejszych nasadzeń uzyskać doskonały produkt, jakim jest właśnie Solistar. Nie będziemy się oczywiście, mówię, skupiać nad wszystkimi odmianami, bo pewnie spędzilibyśmy tutaj dużo czasu, pewnie zeszłoby nam do rana. Powiem o kolejnej odmianie, którą w tym razem kalarepy, którą chciałbym Państwu mocno zarekomendować. Jest to odmiana Brando o płaskiej główce, szybko budująca tą główkę, o jasnym kolorze właśnie tego spłaszczenia, nadająca się świetnie do uprawy w tunelach foliowych i wyróżniająca się bardzo wysoką jakością. Tak więc zachęcam, abyście również z tą odmianą się Państwo zapoznali, żebyście ją uprawiali. Proszę Państwa, i w odmianach w zasadzie kapust kalafiorów wspomnę oczywiście o kalafiorach z grupy Destinica, czyli kalafiorów, które nie potrzebują okrywania. I tutaj mam na myśli Andromedę, która doskonale nadaje się do produkcji foliowej i włókninowej, gdzie uzyskujemy już naprawdę okazałe główki róży o bardzo wysokiej jakości. Oczywiście z taką możliwością, że nie należy, nie trzeba zakrywać tych róży, więc to jest kwestia niezwykle ważna, ponieważ oczywiście tutaj oszczędzamy na robociźnie i jest to niewątpliwie dobre osiągnięcie. Ta róża, mimo że spotka się ze światłem, zwłaszcza jeszcze w okresie wiosennym, doskonale się spisuje, daje alabastrową, śnieżystą biel ścisłej róży o bardzo wysokich parametrach jakościowych, doskonale konkurującą na rynku właśnie tych świeżych warzyw i cenioną oczywiście przez wielu, wielu już producentów. Znam niektórych, którzy już naprawdę idą w hektary uprawy tej jakby nie było nowości, ale z tą cechą dodaną, gdzie tu oszczędzamy na robociźnie. I ostatnią odmianą, którą chciałbym tutaj Państwu powiedzieć, z uwagi na jej niezwykłość, wprawdzie nie jest to już odmiana wczesna, jak już powiedziałem, odmiana wczesnej kapusty to my mamy około 12-13 odmian. Nie mówimy tu o średnio wczesnych, ale powiem o odmianie przeznaczonej do takiego handlu twardą kapustą o zunifikowanej wielkości kapuście Toreador. I ta kapusta również w ostatnich dwóch sezonach wzniecała duże zainteresowanie formułowane przez państwa, ponieważ jest to niezwykle zunifikowany produkt twardej kapusty, dobrej do obrotu właśnie w okresie późnej wiosny, wczesnego lata, w okresie wegetacji około 105 dni. Taka przeznaczona do sprzedaży na sztuki. Co ważne, jest ona z tolerancją na wciornastka i to wydaje się być jedną z najciekawszych cech właśnie w okresie lata w kapuście. Możemy przejść do pytań.
Jest pierwsze pytanie od pani Marianny Messengerem. Nie wiem, czemu ktoś nie chce podać swojego imienia na Facebooku. Władku, czy firma Syngenta hoduje kapusty odporne na mączlika? Czy coś takiego w ogóle będzie możliwe w najbliższym czasie?
Podobnie jak, szanowni Państwo, wciornastek, podobnie jak tankiś krzyżowiaczek, mączlik sprawia ogromne problemy. Obserwuje się jakąś taką tolerancję polową, o której już kolega Bernard wspomniał, że widzi się, że na przykład my też mieliśmy taką kapustę włoską, która wykazywała, powiedzmy, że włoska, a ona była, proszę Państwa, dość odporna na mączlika. Na dziś oczywiście te prace już zostały wszczęte, ponieważ ta mucha, ten mączlik warzywny tak naprawdę był zmorą takich krajów wcześniej jak południowe, Włochy i te prace zostały zapoczątkowane, ale nie jest to rzecz prosta, wymaga to tej zabiegów hodowlanych, nie będzie to wcześniej na pewno jak 5-7 lat.
I drugie pytanie, bo jeszcze zdążymy. Czy macie Państwo jako Syngenta w tej chwili jakieś promocje na wczesne warzywa kapustne? Na nasiona rozumiem.
Więc ja odpowiem tak, i mamy wiele programów, które sprzyjają temu, że coś się bardziej opłaca, między innymi program dla naszych producentów, tak zwany AgriClub. On troszeczkę wymienił taki program dedykowany w kapustach wczesnych czy kapustnych w ogóle wczesnych, program wczesnej sprzedaży, czyli punktowanie za zakupy wczesne odpowiednimi gratyfikacjami w formie różnego rodzaju nagród. Ten program AgriClub polega na tym, że zbieracie Państwo faktury za nasiona, również za te nasiona przeznaczone do, gdy zlecacie produkcję rozsady i rejestrujecie się w klubie AgriClub i otrzymujecie Państwo od nas możliwość wyboru określonych prezentów, także tak nazwę. Są to elektronarzędzia, są to, czyli tu jest realna zachęta do uczestnictwa w tym programie, ponieważ on daje te możliwości obniżenia kosztów.
Dobrze, ja dziękuję za ciekawą prezentację. Także jeżeli jakieś życzenia na koniec do producentów, to króciutko bardzo, pół minutki.
Tak, dokładnie. Szanowni Państwo, wszystkiego dobrego, oby ten trudny okres, jaki jest naszym doświadczeniem nas wszystkich, dał Państwu również możliwość, żebyśmy te wyzwania pokonali i żebyśmy kiedyś wspólnie mogli się coraz częściej spotykać. Wszystkiego dobrego, dobrego sezonu i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia.